Never forgotten. This is the anthem for the sick and rotten. Never forgotten. We've got the anthem.
Elo wszystkim, z tej strony Kazer i w tym odcinku kontynuujemy Far Cry'a. Będzie trochę krótszy materiał, bo mam teraz dzisiaj dużo na głowie, więc no sorki, ale będzie dość krótko. Okej, tu skończyliśmy.
Naukowcy z obszaru głównego nadzoru ośrodka badawczego Tritop powinni wiedzieć, gdzie jest Wal.
Nie. Chwilę.
Będziesz musiał wydobyć od nich tę informację.
My już chyba byliśmy, nie? Aha, bo ja poleciałem naokoło, dobra. <laughs> Okej, nie oszczędzajmy się, chodźmy szybciej, żeby nie marnować czasu. Może się uda dojść. Dobra. Chodźmy tędy. Nie wiem gdzie iść. To mnie bardzo smuci. Kurde, jakbym jeszcze wiedział, gdzie jest droga do mniejszego celu. Chyba przy kokrzy. Dobra. Zginiemy jakby co. O, się boję. Trigen? No. Kurw. Dobra, nie, nie. Na razie bądźmy na górze. Ja zapomniałem, jak to się chodziło. Już naprawdę zawsze miałem z tym problemy. O, tam coś może być. Już widzę, że potem jest. O! Tam właśnie. Show! Zaraza. Oj, Trigen już padł. Dobra. Co tu, maszynowa? O, właśnie, coś tu już widzę. Kurwa, gdzie? O, niedobrze. Aha, dobra. Mam pomysł. Hehehe, ale jestem zły. O, pięknie. Dobra. O, a coś się doleciało. Coś tam jeszcze jest, ale dobra. Tu widzimy już ładne zejście. O kurde. Jak ja mam tam dojść do cholery jasnej? Tutaj widzę ładne przejście. Zaraz sprawuję pewnie trigeny, więc wolę się streszczać. Kurde, no tu nie ma nawet dojścia tam.
Co jest? Fuck! Śpieszmy się. To może być nieciekawe. Za jakiś moment. No kur, nie ma tu dojścia. Nowhere. Coś mnie goni? Bo ja chyba mało widzę. Coś tu jest. Kurde. No kurde. Gdzie jesteś, paskudo? Tam musimy iść. Tam pójdziemy, tam sprawdzimy, co się dzieje. A, kur. Aż dwa? Aż trzy? Kurde! Mać, nie! Ja pier. Zdychać. Chyba zdążę ich zdjąć. Dobra. Fuck! Ja nie chcę, nie chcę, nie chcę. Zdychaj, stworu. Uff. Dobra, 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 dobra. Co? Chodźmy cicho. Kurw! Plus, plus. Okej, już wiem, gdzie jesteśmy, okej. Już ogarniam, co się dzieje. Teraz po prostu muszę być bardzo czujny. Ja już kojarzę to miejsce, dobra. Już wiem, o co chodzi. Teraz trzeba tylko tu wskoczyć. Dobra, jest, dobrze, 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 dobrze. Już kumamy, gdzie się znajdujemy. Ale nie bardzo to mogę dojść. Tam wejściem chyba się nie dało. Jeśli dobrze pamiętam. A tutaj owszem. Kurde! Ale byłem blisko, nie? Dobra. <laughs> Jeszcze raz. Tak! Widzieliście to? Ale jestem koksu. Aha, aha. Where?
Chodźcie, chodźcie, do save'a, do save'a, do save'a.
Mam wiadomość. Odebrałem właśnie wołanie o pomoc od Jerego Spasiga, głównego naukowca.
Jest! Ale pięknie.
Jest uwięziony w pokoju otoczonym przez trigeny.
Uhu. Za pierwszym razem.
Powinien mieć kartę otwierającą dostęp do wszystkich zabezpieczonych obszarów.
Kamizelka.
Będziesz jej potrzebował, żeby uratować Val.
Granacik. Dobrze jest, kochanie, wam powiem. Okej, jeszcze tu się rozejrzyjmy, co tu się dzieje. Mamy karty. Coś tam było? No, karty. Okej, o, już znam to miejsce, dobra. Gotowy? What the fuck? Kurde mać, nie! Ja pierdzielę! Jeszcze raz. Uff, ale byłem blisko. Kurde, już wiedziałem, że będzie jeszcze jeden, ale zapomniałem, skąd wyskoczy i... Dobra, nie, spokojnie. Mamy czas. Najpierw kamizelka. I granacik. O, więc zrobię. Rzucę granata. <laughs> Może się udać. Dobra. Upewnijmy się, nie? Mi ten granatów nie szkoda. Mam ich bardzo dużo. Kurde. Tylko jednego zrobiłem. Okej, szybciutko zróbmy tutaj. Exploring. Dobra.
Profesorze Spark, odbiór.
Daj!
Odebraliśmy pańską wiadomość.
Kurde.
Posiłki w drodze. Proszę się trzymać.
Dobra wiadomość to ta, że
Pomoc nadchodzi.
Ojej.
Szpieg został dla bezpieczeństwa przeniesiony do bunkra.
znalazłem twojego naukowca i miał przy sobie kartę. Niestety nie jest zbyt rozmowny, jednak podsłuchałem coś o bunkrze.
Aha, już wiem, o co chodzi. No i za pusto tu jest. Co ja takiego fajnego zrobiłem? O, save. Coś się będzie działo. Ja już to wiem. Dobra, przeładujmy, bo te drzwi zbyt wiele mówią.
Jack, zbieraj się stamtąd. Wygląda na to, że zaraz może ci się przytrafić coś niemiłego. Właśnie wysłali w twoją okolicę posiłki.
O fuck.
Fuck you! Granat! Dobra. Co za granat jest ten? Chyba jest dymny, nie? Nic nie dał. O, taki ziomuś z karabinku, tak? W samochodziku. Wow, wow. Chodź tu, frajerze. Nobody here.
Gdzie on jest?
Zdychaj! Dobra. A, coś zrobiłem. Tu widzimy ładną amunicję. Użyjmy innej broni, bo to już mi szkoda. Dobra, weźmy autko. O! Gdzie ją teraz jechać? A, tędy pojedźmy. Zaszalejmy. Wow! Oj, żeśmy za bardzo zaszaleli chyba. Ja pierniczę, nienawidzę tego auta. F1. Hahaha. Jezu! Dobra, jedziemy dalej. Kur! Szlak mi zaraz trafi. A, nie, dobra, save. Ostrożnie. Dobra, jak mówiłem, będzie krótszy materiał, sorki, ale mam zbyt dużo na głowie. Dziś kończymy Far Cry'a, widzimy się za możliwe w miłej niespodziance, która będzie za kilka albo w innym, za kilka dni albo w innym czasie. Do usłyszenia.